21 listopad 2026. Wybaczcie, że taka patoaktualizacja troszeczkę na szybko podczas jazdy. Dawno takiej nie było. Ale naprawdę ludzie, no brak mi czasu dzisiaj w piątek, ale chciałbym nagrać może jutro albo pojutrze taką bardziej no długą patoaktualizację. Czytając wasze komentarze sprzed tygodnia, bo jednak troszeczkę tych komentarzy było i tak no szkoda mi tak nagle te komentarze zostawić i nagrać te 5 minut, co się u mnie dzieje i skończyć z tym, więc chcę, bo powinno mi się udać albo jutro, albo pojutrze normalną taką rzecz, czytam te wasze komentarze sprzed tygodnia. I też bodajże były z dwie osoby chyba, które mi super podziękowania dały na YouTubie, więc też chcę im podziękować w zwykłym stylu, wiecie, że jak możecie robić, jak mi głupio, itp. itd. I wiecie, no, kajanie się, tak? Więc to będzie. A dzisiaj tak na szybko tylko, bo naprawdę troszeczkę jestem do tyłu tutaj z czasem i no nie będę miał naprawdę czasu tak, żeby poświęcić te więcej, no tak, żeby czytać komentarze dzisiaj, tak? I prawdopodobnie, niestety, ten filmik się pojawi u Was dopiero u mnie piątek, ale to jest 8 godzin różnicy z Polską, więc wiadomo, nie wiem, jaki będę miał tam internet tutaj podczas jazdy teraz, żeby to się jakoś załadowało. Więc jest szansa, duża szansa, że u Was już w sobotę to się pojawi, ale ja nagrywam to dalej w piątek, więc patoaktualizacja zaliczona do tej piątkowej daty. Ludzie, tak na szybko, co się u mnie dzieje, nic ciekawego, nie? W trasie jestem. Cały czas dywagacje na temat kamerek, jeszcze ta trasa bez kamerek i kombinacje jak najdłużej, żeby jeździć bez tej kamerki. Podczas rozmowy z mechanikiem ostatnio dowiedziałem się, że każda ciężarówka, która będzie szła do warsztatu na cokolwiek, zmianę oleju czy jakąś tam naprawę, już będzie montowana kamerka, tak? Kamerka na twarz. Więc no i wiem, że ja tak marudzę z tymi kamerkami, że niektórzy mówią, daj z tym spokój, inni jeżdżą, jest okej, inni mówią, nie, ja bym nie pozwolił, rzuciłbym pracę. Wiecie, o co chodzi. Są dwa w jedną albo w drugą, tak? Ja wiem, marudzę, marudzę, cały czas marudzę. No bo mi to nie odpowiada, no bo to dla mnie naprawdę to już jest koniec wolności. No słuchajcie, no 13 godzin jazdy w Kanadzie, ja mam mieć kamerę na siebie, na twarz, no ludziska, no mi to nie podchodzi, no sorry, no. Ale dobra, jak mówię, na razie spróbuję i tak, i tak. Spróbuję jazdy, jak to będzie wyglądało, w jakim zakresie ta kamera będzie mnie wkurzała, co nagrywała, czy będzie mi dzwoniła, czy będzie do mnie mówiła. To już było opowiadane wcześniej. Tylko chciałem jedno... Aha, no dobrze, więc jak to przedłużyć ten czas, żeby nie było... Znaczy, żeby ciężarówka nie szła do warsztatu przez najdłuższy czas. Wiecie, warsztat ma jakiś schemat zmiany oleju, czy tam jakiś przeglądu, więc wiadomo, znaczy ja nie wiem kiedy, gdzie oni to zaznaczają, bo ja tak nie gdzieś tu jest jakiś, może na silniku jest, nie jestem pewny. Gdzieś, oni to gdzieś mają zaznaczone, kiedy ta ciężarówka musi mieć, no wiecie, smarowanie, zmianę oleju itp. Itd., tak? Więc nie wiem kiedy, do kiedy by to się zaliczało, czy to coś da, czy nie, takie moje przedłużanie, <laughs> żeby do warsztatu nie szła ciężarówka. I powiem wam szczerze, ta ciężarówka nie jest awaryjna, więc cały czas jeżdżę. Jest fajnie, jak to mój kolega mówi, wszystko gra i buczy. Więc myślałem, że no przedłużę to na maksa, tak? Ale co się stało? Oczywiście w tej podróży mam awarię i muszę ją wysłać do warsztatu. Zacięło mi się okno, nie otwiera mi się, motorek siadł, bo byłem w warsztacie i tam nie zrobili do końca motorku, ale dobra, to tam filmik będzie tam na YouTubie. I co do tego idzie, że mam okno zamknięte, tak, ale się nie otwiera. Więc no ludziska, no z tym to nie można jeździć, bo też ja przekraczam granicę czy coś. Nie, to okno musi być, to też jest taka awaria. Ja nie można tak sobie jeździć, nie? Więc co ja planuję zrobić? Ja nie jestem jakiś ludzie wielki, taki mechaniczny, wiecie o co chodzi? Są ludzie, którzy mają takie smykałki, że naturalnie im to przychodzi, jakieś naprawy czy coś. Ja taki akurat nie jestem pod tym względem, ale tutaj kolega Słowak, który jeździł u nas, pozdrawiam Gargamelko, On miał podobny problem i właściwie dał mi pomysł. Ja nawet tak jakoś <laughs> przyszło mi do głowy, ale u nas jest złomowisko tych starych ciężarówek. Wystarczy, żebym ja zobaczył, ja muszę tą kostkę wyciągnąć, tam gdzie są te gdzie się to okno, które jest, no wiecie, tam otwarte, żeby otworzyć okno. No i tam masz też tam przyciski do lusterek, tak? Lusterka, żeby poruszyć, czy tam, żeby się odmroziło. Więc ja muszę tą kostkę wyciągnąć, zobaczyć, czy ja bym skapował, albo nawet i na internecie poszukał, czy ja bym to sam mógł jakoś zmienić tą kostkę i wziąć na przykład kostkę z jakiejś z tych zezłomowanych ciężarówek u nas, która są na bazie. Więc będę kombinował z tym, czy mi się to uda, czy nie, i wtedy już nie byłoby problemu. Ciężarówka nie musiałaby iść do warsztatu, ale mówię, no nie wiem, czy to jest w moim zakresie, bo ja nie mam pojęcia nawet jak to, co tam trzeba by, jak ta kostka wygląda, żebym ja, czy ja sam to musiałem zmienić, czy jednak naprawdę musiałem do warsztatu pójść z tym, nie? To jest jedno. A drugi pomysł, to też zależy, kiedy wrócę na warsztat, znaczy na bazę, i po prostu rzucić taką ściemę, nie ściemę, ale po prostu, że nie wiem, to okno, bo problem z tym oknem jest tak, że ono się otwiera, ale się już nie zamyka. To jest ten największy problem, tak? Więc mógłbym to okno otworzyć i już bym go nie zamknął. W warsztacie zamknęli mi tam jakoś na siłę, wyciągnęli to i żeby to okno było zamknięte, tak? Więc jak już będę przy bazie, otworzyć okno i po prostu rzucić ściemę, że ja potrzebuję, znaczy ściemę, no, powiedzieć im, słuchajcie, ja śpię tym mechanikom, czy tam głównemu temu, że ja śpię w ciężarówce, bo no bo taką mam potrzebę, tak? Jest teraz zima, ja na przykład nie mogę wrócić wcześniej do domu, więc będę dzisiaj spał w ciężarówce, co dużo kierowców tak robi. I po prostu, czy możecie mi tylko jak najszybciej teraz zrobić tą kostkę, bo to nie jest jakaś wielka naprawa, nie? To wystarczy, wiecie, wyciągnąć tą kostkę, wymienić, tylko ja właśnie mówię, nie wiem, czy w zakresie, że ja sam bym to mógł zrobić, czy to naprawdę trzeba by tam jednak troszeczkę bardziej pogrzebać, jakąś większą wiedzę mieć. Naprawdę, ludziska, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Nigdy tak się nie interesowałem tym, nie? Jak to wygląda. Mi się wydaje, że to chyba nie jest jakaś skomplikowana sprawa, ale dobra. Tylko tak dywaguję, że ewentualnie mógłbym taką ściemę walnąć. Znaczy ściema, nie ściema. W ciężarówce mógłbym się <laughs> naprawdę przespać, zależy też kiedy wrócę. I po prostu poprosić, że zróbcie mi to, bo to jest takie, no to jest natychmiastowe, tak? Ja potrzebuję to teraz, więc nie mogę zostawić wam w warsztacie to na kilka godzin, tylko potrzebuję teraz, żebyście to zrobili teraz. I oni, duża szansa, żeby mi to zrobili Żeby mi to zrobili od razu, tak? Był przypadek u nas w firmie, akurat teraz na tym prywatnym grupie facebookowej, co mamy, że ktoś się rzucił pod ciężarówkę. Pod ciężarówkę naszego kierowcy i ten kierowca właśnie, i to już był wieczór w Ameryce, w Stanach, i kierowca bardzo sobie chwali kamerki. Ja mówię, ty, kamerkę ja se chwalę na drogę, bo jak jesteś uważny, uważasz, no wiesz, jedziesz prosto, nie za szybko, nie masz jakiejś tam nadmiernej szybkości, masz uwagę na drogę, no to ta kamerka i tak cię ratuje, bo jedziesz prosto, tak? Kamerka, a on akurat miał kamerkę też na siebie i on bardzo to chwali, bo tam jak przyjechała policja, to tam wiadomo, 3 godziny go razem trzymali na tej scenie wypadku i doszli do wniosku, ja nie wiem, jak oni to tam sprawdzają te kamerki, czy to trzeba gdzieś przesłać, gdzieś tam muszą ściągnąć ten plik czy coś. I powiedzieli mu, że tak, dobra, ty jechałeś, uważałeś itp., miałeś dwie ręce na kierownicy, byłeś no, skupiony na jeździe, tak? Więc on bardzo chwali tą kamerkę, że uratowała go. Tylko że z drugiej strony, jakby tej kamerki nie było, to i tak by był uratowany, bo wystarczy, ludzie, nie trzeba mieć kamery na kierowców, wystarczy kamera na drogę. Bo kamera na kierowcę, i to też jest taki argument, który tam ktoś powiedział i ma rację, że to jest też, taka kamera na kierowcę może być obciążająca. Bo na przykład, jak on by w momencie, że ktoś mu się rzuca pod ciężarówkę, na przykład by tam te 2 sekundy spojrzał się na lusterko, no to ja nie wiem, czy to nie obciążałoby go, że on jednak nie w tej sekundzie, że ktoś się rzucił, że on jednak nie patrzył na drogę, tylko na lusterko. A to jest normalne, że przecież trzeba w lusterko zerkać tam co jakiś czas, tak? I widzieć, co się dzieje. Więc no nie wiem, jakby to się skończyło, więc to też jest racja, że taka kamera może cię uratować, ale według mnie ta kamera bardziej cię obciąża, bo jak co do czego przyjdzie, że to naprawdę, no albo na przykład miałbyś jechać, jedziesz i na przykład trzymasz jedną ręką, tak, jedną ręką trzymasz kierownicę, no to też jesteś obciążony. Wiecie, o co chodzi, więc te kamerki to też jest, to może być bardzo obciążające. Akurat ten chłopak no był w stresie, bo pierwszy raz był i to była taka drugorzędna droga, więc on naprawdę miał dwie ręce na kierownicy i sam mówił, że nie zna tej drogi, więc naprawdę uwaga jego była na 100% i akurat ktoś mu się rzucił. Ale gdyby to była inna sytuacja, w momencie akurat nie spojrzałeś na drogę, a to sekunda, że ktoś ci wyskoczy, tak? Patrzysz się na lusterko czy cokolwiek, to już byłoby obciążające dla niego, tak? Bo na przykład gdyby była tylko kamerka na drogę, to już tego obciążenia by nie było, więc no nie wiem.
Takie dywagacje, co z tymi kamerkami, czy ona też może cię obciążyć? Według mnie jak najbardziej. I jeszcze ktoś oprócz tego napisał tam na grupie, że rozmawiał z kimś tam z biura, co ten oficjalny komunikat był, że te kamerki będą tylko sprawdzane, jeżeli będzie jakiś wypadek, czy jakiś coś tam, coś się stanie, tak, to wtedy dopiero te kamerki będą sprawdzali te wideo. Oczywiście, tak jak ja mówiłem, że nie, tak nie będzie, tam to oni ludzie będą mieli dojście do kamerek w każdym momencie i tak, w każdym momencie będą te kamerki sprawdzane przez tam jakichś zatwierdzonych ludzi, więc ten komunikat to było takie bardziej, mi się zdaje, żeby to uspokoić trochę malkontentów, a tak naprawdę to te filmiki będą sprawdzane, co ja mówiłem, że to tak będzie. Dasz palca, dostaniesz, ludzie chcą rękę, tak? Dużo u nas jest kierowców właśnie, bo tak wewnętrznie czytam, niektórzy są za tymi kamerkami, nie przeszkadza im to, ale to według mnie, no ludziska, wybaczcie, ja tu nie chcę nikogo obrażać, ale to raczej jest typ ludzi, według mnie, że no tak, ktoś, kto jest nad tobą, czy guwernament, czy szef, czy ktokolwiek, no ale tutaj na przykład dam przykład, powiedzmy guwernament mówi, skacz do ognia dla dobra społeczeństwa i potem wyjdź z tego ognia, popatrz się, ale to jest dla nas dobra, dla dobra społeczeństwa, tak? I tacy ludzie będą skakali do tego ognia. Bo to jest syndrom ludzi owce, tak? Cokolwiek ci powie ktoś, kto wyżej stoi nad tobą, wszystko zrobisz, bo tak mówią, tak trzeba. Więc kamerki, ale mi nie przeszkadza. No to dokładnie, więc chcesz oddać swoją wolność, oddajesz swoją wolność. No i to jest właśnie typ takich ludzi, którzy oddadzą wszystko tylko dlatego, że ktoś, kto jest nad tobą, mówi ci, że to jest dla twojego dobra. Dobra, ludziska, tyle co u mnie. Takie moje dywagacje. Tak jak mówię, postaram się zrobić taką, że czytam wasze komentarze z poprzedniej pato. Nie wiem, czy z tej mi się uda, bo to zależy, bo tam chyba bodajże było 80 komentarzy, więc to trochę potrwa. Zależy, ile tu będzie komentarzy nad tym, ale postaram się to wszystko jakoś ogarnąć i jakieś nowe super podziękowania, czy tamte stare super podziękowania oczywiście są wliczone w ten czas, to na 100%, bo tutaj inaczej tak nie można. Dobra, ludziska, więc tyle co u mnie. Do zobaczenia wkrótce na takiej bardziej obszernej pato podczas czytania waszych komentarzy, kogo to interesuje. Zapraszam. Co jeszcze? Dobra, kończ.